Michael Scott lubi to, that's what she said. To właśnie wygląd tego auta sprawia, że jest ono tak wyjątkowe. Wnętrze utrzymane w tej samej stylistyce co nadwozie. Zaczynam od schowka przed pasażerem. On jest zamykany na kluczyk, no ale jego pojemność woła o pomstę do nieba. W konsoli środkowej jest taka odkryta półeczka. Tu też taka no, niczym nie wyłożona, ale jest. Miejsce na drobniaki i aż trzy miejsca na kubeczek. Gniazdo zapalniczki, które jest również tutaj. Na górze podnoszenie, opuszczanie szyb. Przednie szyby idą w górę i w dół automatycznie. Potężna kierownica. Jej średnica budzi respekt. W dwóch zakresach możemy sobie tyłeczek podgrzać. Fotel pasażera składa się na płasko i możemy sobie zrobić tutaj powierzchnię użytkową. Osoba w środku będzie miała pod tyłkiem mocowania pasów i może być średnio wygodnie. Na plus bardzo niski tunel. Tu są przyciski do szyb. Pojemność pięćset dwadzieścia jeden litrów. Ja się pytam, skąd w tak krótkim nadwoziu wygospodarowano aż taką przestrzeń? Miłym dla mnie zaskoczeniem jest prowadzenie się tego auta. Myślałem, że styl retro będzie również w zawieszeniu, a to auto prowadzi się naprawdę poprawnie i nie odbiega od tych średnich konkurentów ze swojej klasy. Okej, nie jest to może w prowadzeniu Golf Plus, a coś bardziej jak francuski van z tej klasy, ale obawiałem się, że będzie bardziej po amerykańsku. Kierowca siedzi blisko szyby, przez co świetnie widzę maskę i jej krawędź, natomiast dużo gorzej jest w kwestii widoczności świateł zawieszonych nad skrzyżowaniem, jak podjedziemy jako pierwsi, bo głowa pod szybę i zaglądam do góry.